Bo ta scena tuningowa była, można powiedzieć, mierna. Wydaje mi się, że dalej jest.
Serio to jest tak, że pakuje się auto do kontenera i wysyła się...
Już powinna być piątka z przodu, takie 500-510 koni.
Cześć Sebastian, jest mi bardzo miło Cię powitać w salonie detailingu i bardzo serdecznie Ci dziękuję za to, że przyjąłeś od nas zaproszenie.
Cześć, to mega mi bardzo miło, że dostałem to zaproszenie.
Tak, no zaprosiliśmy Cię głównie z tego powodu, że jesteś autorem, właścicielem projektu Supry, którą tutaj widzimy. Jest to w mojej ocenie wyjątkowy projekt, który świadczy też o tym, że jesteś niewątpliwie fanem motoryzacji, ale chciałabym też, żebyś może ze swojej strony powiedział o sobie kilka słów.
No, tu mieszkam we Wrocławiu na co dzień, gdzieś tam połowę prawie życia spędziłem na emigracji, wracając do kraju, gdzieś tam chciałem ruszyć z tymi samochodami. Niestety na wyspach są ograniczone możliwości, gdzieś tam problemy trochę z ubezpieczeniem, młody kierowca zawsze to jest gdzieś tam ryzyko dla nich. W Polsce jest to dużo łatwiej. Tak naprawdę w zależności od zasobności portfela możesz sobie kupić jaki chcesz samochód i nim jeździć. Wiadomo, że od tego się nie zaczęło, bo się zaczynało od zwykłych samochodów, ale gdzieś tam progresując przez lata, no doszedłem do momentu, kiedy jestem, no i stoi ta czerwona Toyota.
To w takim razie, skoro powiedziałeś sam, że gdzieś tam wiązałeś swoją przyszłość z motoryzacją, ile lat jesteś związany z tuningiem i ogólnie z branżą?
Ogólnie to moja miłość się zaczęła w 2014 roku, kiedy pierwszy raz przyjechaliśmy na Racism. Jeszcze właśnie wtedy był Racism, teraz jest Ultrace. Przyjechaliśmy delegacją z Irlandii jako Racism United. Mój brat o wiele wcześniej zaczął w tuningu się bawić, gdzieś tam ze sporymi całkiem osiągnięciami na scenie. No i gdzieś tam jeszcze to w Irlandii mnie nie ruszało, bo ta scena tuningowa była, można powiedzieć, mierna. Wydaje mi się, że dalej jest. Ale jednak w Polsce jak zobaczyłem ten poziom, jak zobaczyłem tą imprezę, jak zobaczyłem tych ludzi, te samochody, no to stwierdziłem, ja chcę to robić. No i 2 lata później, wracając do kraju, automatycznie to się zaczęło wszystko.
Okej, no i ja bym chciała tutaj jeszcze zaznaczyć, że właśnie dzisiaj clue naszej całej rozmowy będziemy sobie właśnie rozmawiać o projekcie Supry, no i o rzeczach z tym związanych. Już nakreśliłeś nam odrobinę sytuację, od czego to się zaczęło, a powiedz mi, jak to się stało, że zacząłeś akurat od Supry i czy to było twoje pierwsze auto, które miałeś okazję modyfikować?
Nie, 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 nie. Moja historia się zaczęła bardziej troszeczkę skomplikowanie, bo przyjeżdżając do kraju stwierdziłem, że chcę sobie kupić M3 E46. To było moje, miałem w Irlandii E46 zwykłe w sedanie, no w M-pakiecie wiadomo, musiało być dokokszone, też to jest obniżone na kole, no ale to jeszcze nie było to, chciałem M3, ale jak wróciłem do kraju, zobaczyłem ceny za M3, większość no niestety za przeprosinami była składana z przystanków autobusowych, czyli USA. Mówię, nie, trzeba coś innego. No i gdzieś tam zacząłem szukać i skończyło się RX-7, ściągnąłem z Japonii, FDK. Jak ściągnąłem RX-7, no to niestety trochę pojeździłem i silnik, jak to w Anglii zrobił Po prostu wysadziłem silnik w powietrze.
Okej.
Więc potem gdzieś tam przeszło do GTR R32, więc dalej gdzieś tam w Japonii się kręciłem, ale to też niestety nie wypaliło. COVID mnie gdzieś tam przycisnął, żeby sprzedać ten samochód. No i w finale pierwszy taki projekt tutaj, który zrobiłem, był 3 lata temu i to było Evo 10, od którego gdzieś tam zacząłem tak już bardziej jeździć po eventach, pokazywać się i poszło to znacznie, znacznie mocniej. W Evo już zaczęło troszeczkę brakować mocy, brakować możliwości modyfikacji, bo już każda kolejna modyfikacja by powodowała, że ten samochód by dochodził do momentu, kiedy to by było totalnie, powiedzmy, nieopłacalne. Tuning nigdy nie jest opłacalny, to trzeba sobie powiedzieć wprost, ale no już by było przesadne, więc stwierdziłem, że po prostu zamiast ładować więcej pieniędzy w Evo, sprzedaję, kupuję świeżą jakąś bazę niespotykaną, przynajmniej na tamten moment. Teraz to troszeczkę się zmieniło, bo tych Supr się całkiem sporo pojawiło na scenie. No i skończyło się Toyotą Suprą.
Okej, a to proszę rozwiń jeszcze nam skrót GR.
Gazoo Racing. To jest ogólnie departament wyścigowy Toyoty.
Okej.
Toyota go wskrzesiła, bo on przez parę dobrych lat był nieaktywny. No i teraz to jest troszeczkę tak jak M i M-Pack, powiedzmy, w BMW, czyli można spotkać Yarisa GR, czyli to jest zwykły Yaris, że tak powiem, w sportowym pakiecie, powiedzmy dokładeczki jakieś, fotele czy coś w tym stylu, albo można spotkać GR Yaris, czyli tak jak GR Supra i to jest ten sportowy Yaris, sportowa Supra, która jest najbardziej dokokszona.
A powiedz mi, czy teraz z perspektywy czasu po tych wszystkich modyfikacjach uważasz, że Supra to była dobra baza do tego, co chciałeś zrobić?
Zdecydowanie. Ja dalej powtarzam, ja nawet wczoraj się śmiałem, nie pamiętam, z kimś rozmawiałem, zastanawiam się, kiedy mi się to auto znudzi. Mam je po półtora roku i tak jak Evo Lancer Evolution, który jest prześwietnym autem i świetne właściwości jezdne, znudziło się dosyć szybko wizualnie, gdzieś tam schodziłem do garażu, już zacząłem traktować jako normalny samochód, ja tutaj potrafię 2-3 dni nie jeździć tym autem, gdzie to jest moje daily też zaznaczając, także ja tym jeżdżę na co dzień. 2-3 dni nie jeżdżę, wchodzę do garażu, patrzę na ten samochód i mi się on dalej podoba, więc zdecydowanie tak.
To skoro, słuchaj, już jesteśmy przy tej stronie wizualnej, to chciałabym, żebyś powiedział nam coś więcej o tym unikalnym bodykicie Cool Racing V2. I jeszcze jako ciekawostkę tutaj dodam, że sam przed chwilą nam powiedziałeś, że nie kupiłeś już lekko po modyfikacjach, tylko kupiłeś całkowicie seryjne auto.
Tak. To była totalna seria. Akurat to było auto używane, ale z salonu. Było używane z powodu, że poliftowe, czyli nowsze roczniki są zablokowane, więc jeżeli chodzi o moc, to już nie można pójść dalej z tuningiem, trzeba je odblokować, wysłać chyba do Finlandii, jak dobrze pamiętam, żeby odblokowali sterownik, więc tam jest dużo zachodu, stwierdziłem, że może być używany, ale musi być czerwony i właśnie przed...
Albo najszybszy.
Oczywiście, tylko czerwone auta i białe koła, biało-czerwone barwy narodowe. I musi być przed czerwcem 2020 roku. Jeżeli chodzi o bodykit, no to to jest jedyny w Europie Cool Racing V2, czyli druga wersja bodykitu. Ona się różni od pierwszej wersji tym, że ma inny zderzak. Przedni, wersja pierwsza ma po prostu dokładeczki, druga to jest całkowicie inny front, który jest bardzo zbliżony do seryjnego, ale jest o wiele ostrzej zakończony, ostrzejsze linie, bardziej kanciaste, większe wloty ciutkę.
Więc jest to rarytas, można powiedzieć, na europejskiej scenie. W Stanach też to jest niespotykane, chociaż powoli już się pojawiają, szczególnie że Cool otworzył swojego pierwszego resellera w Stanach właśnie. Dopiero zaczyna otwierać się na te inne rynki, gdzie w Japonii oni są duzi. Oni mają 9 lokalizacji w całej Japonii, jeżeli chodzi o swoje sklepy, jeżeli chodzi o swoje magazyny i robią pakiety do dużej ilości samochodów. Od sportowych aut po takie tak zwane lodówy, czyli vany japońskie, to jest, co bardzo ludzie się lubują. I to są często modyfikacje gdzieś tam przekraczające takie normalne, stylistyczne dokładeczki. W dodatku Cool też jest znany ze złotego wygrawerowanego GTR R35. To był bardzo popularny, krzykliwy projekt chyba na Semie, jak dobrze pamiętam, był zaprezentowany. On był zrobiony razem z Artisanem i on był ręcznie wygrawerowany w złocie całe auto od początku do końca. I gdzieś tam z tego ta marka się jest znana bardziej. Ale to też jest bardziej znane gronu JDM-owemu niż takiej publiczności szerszej, bo bardzo dużo osób, jak przechodzi koło tego auta, to nawet nie jest w stanie stwierdzić, że tam jest jakiś bodykit po prostu. Według mnie to auto powinno tak wychodzić z serii akurat.
Okej. A słuchaj, no omówiliśmy sobie chwilkę te rzeczy takie typowo wizualne, a może opowiedziałbyś nam coś więcej o modyfikacjach, które zaszły w układzie wydechowym.
No jeżeli chodzi o zawieszenie, no zacznę od tego, bo to dalej jest gdzieś tam kwestia wizualna. Jest to Airlift Performance 3H, czyli to jest ten z fizycznymi czujnikami poziomowania. Każde koło sterylizowane osobno. Mam to na tyle zrobione czysto, ze względu na to, że Supra jest jednak sportowym samochodem, a jest to używane na co dzień, więc zależy mi też na przestrzeni bagażowej. Więc zrobiłem to tak, że Airride mi kompletnie nie zabrał w ogóle miejsca. Wszystko jest tak pochowane, że tak jak wchodziły walizki i tak dalej wchodzą. Więc to jest na taki plus. Zachowaliśmy jednak użyteczność mimo dołożenia całkiem dużo sprzętu. Jeżeli chodzi o wydech, jest zrobiony customowy, totalnie od zera układ wydechowy z downpipe'em Wagnera, bez katalizatora, w celu osiągnięcia większej mocy. Do tego jest trzycalowy przelotowy na dwóch tłumikach na zamkniętych klapach albo na po prostu prostych rurach przy otwartych. I pięciocalowe końcówki.
Brzmi to imponująco. A powiedz mi, który z tych elementów, które z tych modyfikacji była według ciebie najbardziej czasochłonna i najbardziej pracochłonna?
Poprzednie skrzydło. Poprzednie skrzydło w zeszłym sezonie, niestety go teraz nie zobaczę, ale jest widoczne na zdjęciach promujące wydarzenie.
Okej, którego nie możemy zobaczyć.
Było to skrzydło Street Huntera, więc całkiem mocnej amerykańskiej marki i w teorii to powinien być produkt premium, który kosztował niemałe pieniądze, a w praktyce ramiona przyszły totalnie różniące się od siebie. W momencie skręcania po prostu to wszystko się nie trzymało kupy, więc trzeba było to naprawdę rzeźbić. Wymagało to mnóstwo pracy.
Tak, i to było chyba najbardziej rozczarowujące i takie najwięcej wymagające pracy. Reszta, mój bardzo dobry kolega Marcin z Łodzi właśnie, który spawał układ wydechowy, spędził dużo godzin przy tym, ale myślę, że efekt jest topowy, zdecydowanie.
A wspomniałeś, że kupiłeś to auto seryjne. Powiedz mi, jak wygląda porównanie tego, jakie były oryginalne osiągi auta i jakie są w tym momencie po modyfikacjach? Ja pamiętam ze zgłoszenia twojego w ADBL Family, że planowałeś ponad 500 koni, te 500 koni podobno już jest.
Już jest, tak.
No to
Już powinna być piątka z przodu, takie 500-510 koni powinno być.
Okej, a jak to wyglądało na samym początku?
340 koni i jak dobrze pamiętam chyba 430 albo 460 momentu obrotowego. W tym momencie jest to 500 plus i około 650 momentu, więc jest duży przeskok.
A dokąd idziemy? Oprócz, że sky is the limit?
No na pewno 600 plus. Znaczy ogólnie te silniki do 700 koni potrafią znieść.
Okej.
Aż tyle mi nie jest potrzebne. Nawet to 500 to już jest troszeczkę przerost formy nad treścią. Ktokolwiek mówi, że nie, no to albo jeździ po torze, albo po prostu lubi szpanować cyferkami, bo takich ilości nie da się już wykorzystać normalnie na ulicy, a szczególnie w aucie tylnonapędowym, bo trakcji, szczególnie na tym zestawie, czyli na typowo stensowym, no można pomarzyć niestety. Auto się ślizga jak na lodowisku. Więc to są bardziej gdzieś tam dla własnej satysfakcji, że ma się tą moc, niż do jakiegoś użytku większego.
A powiedz mi, porozmawialiśmy sobie chwilkę o tym, jakie kraje już odwiedziła Supra do tej pory.
Jak na razie były to Czechy, była to Słowacja, Polska. Za 3 tygodnie jest trip do Chorwacji na Stance Adria i w drodze powrotnej mam zaproszenie na Węgry. Więc to są aktualnie gdzieś tam kierunki, w które zmierzamy. Niestety budowa auta w tym roku zajęła ciutkę dłużej, się nie wyrobiłem na Niemcy i na Chorwację też wcześniej w maju. I na Węgry, przepraszam, jeszcze raz było zaproszenie, ale to też niestety i to dosyć wcześnie, bo niektóre te wydarzenia są organizowane w kwietniu, w maju, gdzie te auta jeszcze się składają niestety. Z reguły sezon właśnie zaczynamy czerwiec i najczęściej jest to właśnie Ultrace, to jest pierwszy event, gdzie sezon się zaczyna.
Któryś z tych eventów, wybierz jeden, proszę, zrobił na tobie takie największe wrażenie, taki top, top. Te, z których pamiętam.
Znaczy no pewnie <laughs> zabrzmi to banalnie, ale Ultrace, a szczególnie no ja na Ultrace'ie, na Raceizmie jestem od 10 lat i byłem praktycznie na każdym evencie, nie było mnie tylko w Opolu w 15 roku. Rok w rok byłem jako pasażer albo widz, będąc wewnątrz tego, wszystko widziałem, jak to się rozwija. No i zawsze było celem, żeby tam się dostać. No niestety raz silnik wybuchł, tutaj projekt nie doszedł do skutku, więc gdzieś tam zawsze te plany się rozjeżdżały, że nie byłem w stanie dotrzeć na ten stadion. Nawet mając Lancera, felgi koła mi przyszły 3 dni przed eventem i się okazało, że mam zaciski za duże, żeby koła weszły i czekałem na felgi 3 miesiące z Japonii, jak dotarły, zadowolony, że wjadę sobie na stadion i się okazało, że nie mam kół, bo po prostu nie pasowały.
Wow.
Więc gdzieś tam rok w rok była seria porażek, nie udawało się dostać, no i ten moment, kiedy wjechałem na stadion w końcu Suprą gotową i to tak można powiedzieć z przytupem wszedłem od razu.
Wyczekany moment, co?
Wyczekany moment i to chyba była taka najlepsza chwila, stojąc w tej kolejce wjazdu na stadion, ale nie jako pasażer, tylko jako kierowca. No i widząc też znajomych od razu na bramie, od razu po wjeździe, to chyba taki najlepszy event.
No myślę, że to trzeba sobie powiedzieć, że ten Ultrace to jest To jest wyjątkowe wydarzenie. Tam faktycznie nie będąc jego częścią, można tego nie docenić, ale bardzo się cieszę, że miałeś okazję nie dość, że tylko jako widz, to też jako uczestnik, jako osoba, która wystawia swój projekt.
Zdecydowanie. No i patrząc też od tego, nasza historia się zaczęła, więc ten 23 rok będzie wyjątkowym gdzieś tam dla mnie w pamięci.
Dokładnie tak. No tak, to wtedy się poznaliśmy, wtedy dołączyłeś chyba, to był ten rok, kiedy dołączyłeś do Family. A powiedz mi, czy liczyłeś już, ile nagród zebrała Supra?
Około 4, 5, coś takiego. To dopiero tak jakby nie patrzeć początek. Czasem jest też ciężko konkurować, bo oczywiście to nie chodzi też o nagrody, chociaż miło być wyróżnionym, ale dla przykładu ostatnio co zgarnąłem na Słowacji, w Bardejowie, no to naprzeciwko sobie miałem Volvo Amazona z 60 któregoś roku, który był zrobiony totalnie do śruby, przepiękny, można było, za przeproszeniem, jeść z tego samochodu. No i mimo tego, że mogę mieć mnóstwo modyfikacji, no takiej perełki nie da się przeskoczyć, więc trzeba oddać pokłony pięknym projektom, które niekoniecznie muszą być aż tak mocno związane z tuningiem, ale mają tak dużo pracy i serca wsadzone, że no mimo tego, że potuningowane, trzeba oddać pola.
No ja myślę, że to się bardzo mocno zapina w tej definicji po prostu pasjonata motoryzacji. A powiedz mi, jeśli miałbyś wybrać jeden, znaczy w sumie już odpowiedziałeś na to pytanie, ale zadam jeszcze raz, bo chcę jeszcze je rozwinąć. Już wiemy, że event, jeśli chodzi o Polskę, no to Ultrace i nie ma konkurencji, a taki jeden wymarzony event za granicą, na którym nie wypada się nie pokazać. Albo taki wymarzony, do którego dążysz.
No to wymarzony bym powiedział, że Tokio Auto Salon. Chciałbym w Japonii jednak przyciągnąć to tutaj europejską Japonię jednak do Japonii.
Okej.
No bo cały styl auta, w którym go buduję, jest typowo japoński. Gdzieś tam jestem zafascynowany tą kulturą japońską. Nawet koła są z 2003 roku z Japonii, specjalnie przerobiony jest rozstaw, żeby pasowały do nowej Supry, bo one nigdy nie wychodziły w takim rozstawie. No i chciałbym przyciągnąć to auto do Japonii. Zresztą rozmawialiśmy z Kulem, żeby to teoretycznie zrobić, jak już projekt będzie skończony, skończony, bo to jest dopiero może 40% pracy tego, co to auto tak naprawdę będzie wyglądało w finale. Jest to proces długofalowy, gdzieś tam zbroję się cały czas w części. Przez moment się złapałem na tym, że myślałem, że to jest sprint, a jednak to jest taki maraton i to długoletni maraton. Nie da się tego zrobić w jeden sezon, w jedną zimę wszystkiego.
I chyba apetyt też rośnie w miarę jedzenia, co?
Zdecydowanie. Szczególnie gdzie się nie pojedzie, a szczególnie na takie właśnie wydarzenia jak Ultrace, no to się widzi te wszystkie projekty z całego świata, jak przyciągają z Japonii, ze Stanów, z Australii. Patrzy się na to i się mówi, też bym tak chciał.
A słuchaj, to jak już jesteśmy przy tych takich pozakontynentalnych wycieczkach, to powiedz, jak wyglądają kwestie logistyczne? Auto jest jakby w świetnym stanie i powiedz mi, serio to jest tak, że pakuje się auto do kontenera i wysyła się... Okej.
No to jest ogólnie o wiele bardziej skomplikowane logistycznie, ale to jest wszystko wykonalne. Można wpakować auto do kontenera, wysłać, polecieć samolotem albo zorganizować, żeby odebrali na miejscu, pozwolenie na pobyt, na jazdę tym autem i można się przemieszczać. Tylko to wiadomo, że to jest wszystko czasowe, papierologii dużo, przede wszystko, żeby nie oclili auta, bo mogą stwierdzić, że to jest auto przeprowadzone na handel, no i trzeba opłacić podatki, ale nie o to w tym chodzi.
Na sprzedaż.
Ale to wszystko jest do wykonania i Mam nadzieję, że to się kiedyś uda. Chociaż to też się będzie liczyło z tym, że auta przez pół roku nie będę miał praktycznie, no bo sama podróż samochodu do Japonii to będzie kilka, kilkanaście tygodni, może kilka miesięcy. Potem powrót kolejne kilka miesięcy, żeby polecieć na jeden weekend na wydarzenie, no to jednak troszeczkę.
No myślę, że wiesz, że to jest koszt spełniania marzeń i który pewnie niedługo poniesiesz. A powiedz mi takie najbliższe plany dotyczące modyfikacji, bo jak sam powiedziałeś, no sky is the limit i im więcej się robi, tym tak naprawdę więcej się chce. Co masz takie zaplanowane w najbliższym czasie, co będziemy mogli niedługo zobaczyć?
No to w tym momencie już mogę powiedzieć, bo już wszystko jest klepnięte, nowy układ wydechowy. Idziemy w pojedynczą dużą rurę, tak jak to było w starych japońskich JDM-owych autach, więc będzie pod kątem wydech wystawał pojedynczy. Też nie będę ukrywał, to jest też trochę w celu, żeby zaczął w końcu ogniem pluć. Jest to bardzo infantylne i dziecinne, ale jednak gdzieś tam jako jestem wychowany na Need for Speedzie, tak samo gdzieś tam zawsze mi się to podobało, tak samo jak podświetlenie Underglow, wiele ludzi dalej twierdzi, że to jest wiocha. Według mnie to wróciło do łaski, wygląda na samochodach niesamowicie, dlatego też mam. Lampy będą klosze zmienione na przezroczyste troszeczkę, tak zwany clear taillight. Troszeczkę będzie podlatywał Lexusem, ale za to nie będzie takie mieniące się w środku, bo zostaje takie ciemne, stonowane. Będziemy pracować nad maską, nad wlotami w masce. Czekają nowe hamulce już duże, kupione są fotele, więc wnętrze gdzieś tam też powoli właśnie jest odświeżane, troszeczkę modyfikacji. Planuję nową kierownicę, pasy czteropunktowe i to raczej będzie tyle z większych zmian na ten i przyszły sezon. No i potem w międzyczasie gdzieś tam już jesteśmy w trakcie wykonywania bodykitu, będziemy poszerzać go, też z Coolem oczywiście. Customowe koła, ale to już wszystko jest dalszy plan. Gdzieś tam, wiadomo, o planach się nie powinno mówić, bo często nie wypalają albo się zmieniają w trakcie. Ja akurat mam taką własną ścieżkę określoną od wielu lat, w sumie od początku, kiedy kupiłem ten samochód. Nawet trochę przed, bo koła już miałem kupione 2 tygodnie przed autem, ale to już pomińmy. Nie było pewności, że będzie ten samochód. Ale tego się raczej trzymam cały czas i konsekwentnie z roku na rok.
No dobra, to ja teraz może zadam takie trochę kontrowersyjne pytanie w świetle tego, co dzisiaj powiedziałeś. Natomiast jeśli to nie byłaby Supra, to co to by było?
Nissan GTR.
Okej, czyli
A raczej dwa Nissany GTR.
Okej, jeden nie wystarczy.
Nie, znaczy by musiał być R35, żeby to było dobre daily. Ja wyszedłem z założenia, że ja muszę mieć świetny samochód na daily i to może być projekt, to może być, że tak powiem, chore auto, żeby dopiero sobie kupić jakiegoś klasyka, który będzie stał w garażu i pięknie, bo ja kocham R32, starego z 89, 90 roku GTR-a, zresztą nawet mam wytatuowanego na ręce, gdzieś tam bardzo sentymentalnie. I to jest moje marzenie, tylko że wiem, że takim autem bym nie mógł się poruszać na co dzień. Raz, że to jest stary samochód, dwa, że kierownica po prawej stronie, mimo tego, że mam irlandzkie prawo jazdy i potrafię jeździć autem z kierownicą po złej stronie, a wiele osób powie, że po dobrej, to to jednak musi być świetne auto do jazdy na co dzień. Dlatego no niestety, jeżeli zniknie Supra, no to wtedy będą dwa GTR.
Dwa Nissany, okej. Słuchaj, a z czego jakbyś miał taką jedną rzecz wskazać, z czego jesteś najbardziej dumny w tym aucie? Bo czuć, że jesteś przywiązany w ogóle do każdego elementu tego pojazdu.
Zdecydowanie. Z tego, że łamię schematy, jeżeli chodzi o polską scenę i tuningu Supr i ogólnie można nawet powiedzieć europejskiej, bo zauważyłem, że bardzo tuning jest zbliżony do siebie. Czytaj dokładeczki, czytaj dokładka dokładki, obniżyć trochę, tak niezbyt agresywnie, a jednak dopiero w tym roku się ludzie wyłamali i też zaczęli właśnie pakować air ride, zaczęli jakieś większe koła albo większe ranty, a tak to każdy typowo na sportowo, żeby tym się dało jeździć, szybko jeździć i to jest dobre podejście, bo się wykorzystuje w teorii to auto, do czego jest stworzone, ale w praktyce no są różne style tuningu i ja jednak wyznaję tą bardziej kwestię wizualną niż performance'ową i myślę, że to, że dążę konsekwentnie do tego, żeby to jednak było takie outstanding, żeby to było wyróżniające się od reszty, z tego jestem chyba najbardziej zadowolony. I że nie zbaczam z tej ścieżki, czy nie ma półśrodków, nie ma kompromisów, nie ma przejściowego koła, nie ma tanich tuningów na zasadzie AliExpress, tylko gdzieś wszystko wolę 2 lata czegoś nie mieć, dozbierać pieniądze, kupić, zamówić, wyczekać, znaleźć, niż po prostu w międzyczasie coś kupić, byleby było, żeby tylko zmienić. Tutaj każda modyfikacja jest przemyślana, każda rzecz jest zaplanowana zawczasu i pasuje raczej idealnie.
No ja myślę, że to jest, wiesz, twój projekt i ty wiesz najlepiej, czego od niego oczekiwać. A powiedz mi z perspektywy czasu, czy są jakieś modyfikacje, jakieś procesy, które zrobiłbyś teraz inaczej, mając tą wiedzę, którą masz teraz?
Na pewno bym zeszłorocznego skrzydła nie kupił.
Okej, no tak.
<laughs> To jest coś, co mnie boli do dzisiaj, niestety. Nie wiem, wydaje mi się, że nie, że wszystko jest po coś, każdy krok jest po coś, żeby się przekonać. Na przykład teraz na tym aktualnym setupie też się przekonałem, że nie do końca chcę taki setup przyszłościowo, bo jednak mimo tego, że to wygląda, to też lubię jeździć tym autem, a bez trakcji no nie da się jeździć jakoś bardziej dynamicznie, więc plany kolejne są, będą zmiany, ale to musiało się wydarzyć, żebym po prostu zrozumiał, co robić dalej.
Okej, czyli czego po prostu nie chcesz. A jeśli chodzi o rady dla osób, które same chciały podejść do stworzenia swojego projektu albo w ogóle zacząć przygodę z tuningiem, to jakbyś miał takie złotą trójkę?
Cierpliwość przede wszystkim, dużo antydepresantów, <laughs> bo to się wytnie, to trzeba wyciąć, tak.
Okej. To się wytnie. <laughs>
To wróćmy do pierwszy punkt, cierpliwość. Drugie, myślę, że otwartą głowę trzeba mieć, że nie trzeba się zamykać na to, co inni mówią, tylko gdzieś tam faktycznie brać rady innych, ale też jednak mieć swoje zdanie, swój styl, gdzieś wyszukiwać swoje, nie tylko iść w ciemno, co ktoś mówi.
Trzecia rada, no to jest też nawiązując do pierwszego, no to jest maraton. Nie da się zbudować projektu, chyba że ma się ogromną walizkę pieniędzy. Nie da się zbudować projektu w jedną zimę, w jedno lato, który będzie wyjątkowy. Bo wiadomo, nie jest sztuką założyć zawieszenie i koło, ale sztuką jest po prostu dodawać już coś dalej do tego i rozwijać ten projekt.
A poza tym, tak jak sam powiedziałeś, apetyt rośnie w miarę jedzenia i cały czas ten sufit się podnosi, więc to, co się chciało teraz, to za rok już może zupełnie, zupełnie nie być to.
Zdecydowanie.
A słuchaj, jak już jesteśmy przy innych pasjonatach, powiedz mi, jak ludzie reagują na twój projekt?
Najczęstsze jest fajne BMW. Najczęstsza kwestia to jest fajne BMW. Już tak troszeczkę wbijam szpileczkę, każdy myśli, że będzie tym śmieszkiem, który gdzieś tam rzuci tym żartem, na ten żart był powiedziany już 5000 razy wcześniej, więc już mnie nie do końca śmieszy. Jak reagują? No najczęściej okejki są na ulicy, jeżeli chodzi o to, no dzieciaki piszczą, się cieszą, jeszcze jak przygazuję, to już w ogóle jest szał ciał. Na scenie raczej same pozytywne rzeczy. Nie do końca każdemu się podobają aktualne koła, mówili, że poprzednie były lepsze, ja się z tym zgadzam, ale były bardziej torowe i by nie pasowały do tego stylu, który jest aktualnie, czyli do takiej totalnej gleby. Myślę, że bardziej na plus niż na minus, mogę tak powiedzieć. No i też jakieś tam wyróżnienia też jednak są udowodnieniem, że gdzieś tam projekt się broni sam z siebie. Więc myślę, że jednak jest pozytywnie. No i gdzieś tam z kim rozmawiam, kto jest, że tak powiem, bardziej kumaty, jeżeli chodzi o kwestie części, jakie tutaj są włożone albo jakie będą, no to jest bardziej, że rób to, niż powinieneś to zrobić inaczej, albo nie rób tego, to jest głupi pomysł. Rzadko się zdarza. A jeżeli ktokolwiek mówił, że coś jest głupim pomysłem i to zrobiłem, to z reguły cofa te słowa. Więc to też jest dobry wyznacznik, że gdzieś tam jest dobra droga.
No dobra, to teraz ja zadam takie pytanie, które po prostu je zadam. Japońska dusza czy niemieckie serce? Co byś wybrał, jakbyś miał? Bo tak reklamowaliśmy właśnie to nasze spotkanie.
Tak, to jest ciężkie pytanie. Jak widać, biorę oba. Jak widać, biorę oba.
Czyli da się to połączyć?
Da się to połączyć. Zdecydowanie to był dobry krok Toyoty według mnie. Wzięli najlepszą rzędową szóstkę na rynku, zrobili z tego świetne auto, dostosowali pod siebie i mimo tego, że to jest BMW, to nie jeździ jak BMW. To jest znacznie lepsze i ktokolwiek się przejechał taką Suprą, wie, o czym mówię. I też polecam ludziom, którzy gdzieś tam eliminują to auto, bo niby Toyota albo bo nie jest to japońska Supra, radzę sobie nawet wynająć i się przejechać. I wtedy zdanie się totalnie zmienia.
Słuchaj, no to ja w takim razie myślę, że chciałabym ci bardzo podziękować za tą rozmowę i chciałabym jako takie podsumowanie powiedzieć, że mam nadzieję, że ta nasza rozmowa zainspiruje kogoś do rozpoczęcia swojego projektu, bo tak jak widać to najlepiej po twoim przykładzie, ale też po przykładzie osób, z którymi się na co dzień spotykamy w w naszej branży. Jest to coś, co może być niesamowitym motorem napędowym i myślę, że najlepiej to właśnie widać po tobie, jaką pasją nas tutaj zaraziłeś i jak wspaniale opowiadasz o swoim projekcie. Więc jeszcze raz, Sebastian, bardzo ogromne dzięki za to, że mieliśmy okazję się tutaj spotkać. Bardzo się cieszę, że byłeś kolejnym gościem Salonu Detailingu.
Dziękuję bardzo.